Rozmawiam z panią Krystyną Klehr-Janik, ale urodziła się pani w Jaśle.
Tak, tak.
Proszę mi powiedzieć, jak Jasło pani pamięta?
No, znacznie mniejsze niż to, które jest.
Wiadomo, a czy jakieś właśnie.
Ruiny to tylko pamiętam klasztoru, z którym graniczyła ubezpieczalnia, czyli te biura i ambulatoria tam na dole, a ja z koleżankami bawiłam się na gruzach ogrodu właśnie przynależnego do klasztoru. Przy czym no, na co dzień żeśmy sąsiadowali z tymi zakonnikami, bo ich tam jeszcze kilku mieszkało.
Ale mówi pani, że na co dzień żeście sąsiadowali, czyli mieszkaliście gdzie?
W ubezpieczalni.
Rodzina? A dlaczego?
No bo tak wtedy były tam widocznie pokoje, bo ojciec był kierownikiem tej ubezpieczalni.
Ale nie, czyli... A właśnie o to mi chodziło, tak.
No i wtedy mieszkaliśmy tam sami, jako rodzina. A później, kiedy ojciec przeniósł się do Gorlic, tośmy zamieszkali na Jagiełły, w ubezpieczalni znowu.
Ale po kolei, bo zdaje się, nie przeszliście od razu z Jasła do Gorlic, tylko jak to było?
No nie, dlatego w Bieczu mieszkaliśmy, że nie było mieszkania w Gorlicach.
A tylko dlatego.
Tak. Nie wiem dlaczego już w ubezpieczalni, czy remont był, że już nie mieszkaliśmy w tym budynku, ale ojciec czekał, bo to budowano bloki nowe i czekał na blok na Cichej, bo uważał, że tam będzie cicho rzeczywiście. Jak tam już wybudowano ten blok, to myśmy się z Biecza, gdzieśmy znowu w ośrodku zdrowia mieszkali tam, przeprowadziliśmy się do Gorlic już na takie mieszkanie.
Ale wcześniej mówiła pani, że na Jagiełły żeście mieszkali w ubezpieczalni chwilę.
A to na Jagiełły mieszkałam tylko jako dziecko z ojcem, kiedy tu pracował, to mieszkaliśmy jakiś czas właśnie w ośrodku zdrowia tam, przychodni tej aktualnej dzisiaj, na Jagiełły.
Na piętrze? Ale na piętrze, czy...
Na piętrze, tak, chyba na drugim piętrze, z tego co pamiętam, a na pierwszym mieściły się ambulatoria i tam biura jakieś. No to ten budynek był już kilka razy przerabiany od tamtego czasu. Takie balkony były wzdłuż tam od podwórka, no zupełnie tam inaczej, bloków nie było, tylko były ogrody. No to czasy jeszcze takie, kiedy Gorlice się dopiero...
Czyli to był który mniej więcej rok?
To już były początek lat 50. Gdzieś kiedy myśmy tam mieszkali. Krótko. Dzieckiem byłam. No.
A kiedy przenieśliście się na Cichą?
Na Cichą przenieśliśmy się, jak ja byłam w piątej klasie. Czyli miałam jakieś 11-12 lat. I poszłam do ćwiczeniówki tu z Biecza.
No i tu już kończyłam szkołę, potem ogólniak i w międzyczasie zmarł ojciec. Więc jak zmarł ojciec, no to myśmy się wtedy z mamą niedługo przeprowadziły na Wróblewskiego.
A jakim sposobem, jak to się stało?
No zamianą mieszkania z Majewiczami, ponieważ uznały władze aktualne, że za duże mieszkanie mama dziedziczy po ojcu, służbowe. To były 3 pokoje z kuchnią i że ponieważ jestem sama, a na pewno nie wrócę do Gorlic, to mamie wystarczy jakaś kawalerka gdzieś w którymś z bloków. Ale mama długo się opierała i doszła do porozumienia z Majewiczami prywatnie i z nim się zamieniła mieszkaniem. Tym sposobem dostała 2 pokoje z kuchnią, wprawdzie to było maleństwo, bo to 35 metrów raptem miało całe mieszkanie, ale tym sposobem władze musiały zaakceptować tą zamianę.
Mam pytanie. Ulica Cicha, jak ona wyglądała w Sławo?
Tam nie było tylko szkoły muzycznej, ale był stary jakiś dom, z tego co pamiętam, a po drugiej stronie, bo to raczej się zmieniła druga strona tego domu, był barak robotniczy, tak jak wszystkie baraki, które mają być krótkotrwałą budowlą.
Trwała.
<laughs> Tak, to trwał i trwał. Za całą...
I ludzie mieszkali tam cały czas?
Nie, tam mieszkali pracownicy jakichś zakładów różnych chyba.
Pracownicy.
W każdym razie był ten blok. Potem był taki mały domek państwa Przybytniów i dalej były takie budynki, nie wiem co tam w nich było. Później mój ojciec pod koniec już życia stworzył tam pogotowie ratunkowe, pierwsze w Gorlicach.
Ojciec?
Właśnie te budynki widocznie ZOS odzyskał jakoś, czy by należały do miasta, nie wiem, co tam dawniej było. Może to prywatny był jakiś budynek, ale nie zamieszkały za mojej młodości. I tam ojciec po prostu wynajął na pogotowie ratunkowe. I to było pierwsze pogotowie ratunkowe w Gorlicach. Tam wiem, że tą część taką do dziś jest taka jakby parkingu, to było na karetki, bo ich była najpierw jedna, potem dwie. A tam najpierw była taka sala dla sanitariuszy i kierowców, potem było ambulatorium i dyżurka pielęgniarki, która przyjmowała wezwania z całego powiatu gorlickiego.
Aha, bo to było ta jedna karetka na cały powiat.
Tak, jedna karetka, pewno.
Potem były chyba dwie te karetki, bo się zmieniały. Ludzie pracowali na zmianę.
Tak, tak.
Ci, co przepracowali noc, szli do domu, przychodzili następni i to się tak rozwijało. Potem pewno było więcej tych karetek. A potem jeszcze pamiętam, jak tam właśnie na samym końcu tego pogotowia dobudowano takiej przybudówce zrobiono miejsce dla położnej, bo przecież kobiety rodziły w domach dawniej. I żeby przypadki takie ważne, coś się działo gdzieś w terenie, przecież tu były takie wsie, których światła nie było, w których w ogóle dojazdu nie było, żeby mogły być przywożone do szpitala, po prostu rodzące. Była najpierw jedna położna, taka pani Szydłowska, potem były dwie, ona nawet spała tam cały tydzień. Potem szła do domu i przychodziła następna i znowu tam dyżurowała ileś czasu.
Cały tydzień?
Tak to wyglądało. Zresztą pamiętam pierwszą izbę położniczą w Bieczu, którą też ojciec tam stworzył, obok ośrodka zdrowia. Też w takim była baraku jak ten na Cichej. Tam, no pamiętam, bo ja zawsze brakowało mi rodzeństwa, więc
Pani jedynaczką jest.
jestem jedynaczką, więc tam biegałam, bo były małe łóżeczka, tam była ta sala porodowa, strasznie tym żyłam tym.
Ale wpuszczali panią bez problemu?
Nie no, bo to było w trakcie organizacji, więc jeszcze tam wchodziłam.
Aha.
No, także to pamiętam. Takie były początki.
A czy pamięta pani nazwisko lekarza, który tam dyżurował? Nie.
Wtedy specjalistów, ginekologów jako takich, to mnie się wydaje, że nie było.
Ale nawet nie chodzi mi o specjalistę, tylko w ogóle pogotowie to kojarzy mi się z lekarzem, prawda? Nie. A
Pierwsi lekarze to byli wszyscy nasi, których Zięba, Rachel, Mysłakowski. No w każdym razie wszyscy ci starsi lekarze, niektórzy żyją, niektórzy już nie, to oni dyżurowali w pogotowiu. To były takie dodatkowe dla nich bonusy, że tak powiem, kosztem własnego, prywatnego czasu. Więc tam dyżurowali i jeździli, czy noc, czy dzień, zależy jak któremu lekarzowi pasowało. Także pamiętam wszystkich młodych tych lekarzy, którzy zaczynali tam pracę. No bo wtedy akurat nie to co, byłam taką małą dziewczynką.
w domu, w którym mieszkaliście na Cichej, mieszkali również Gabrielowie, prawda?
No mieszkali, no tak.
Czy pamięta pani coś?
No naturalnie, bo my się przyjaźnimy od dzieciństwa z Agnieszką.
Ale kto my? Z Agnieszką, tak?
Z Agnieszką, z Baśką. Najmniej może z Andrzejem, ale też żeśmy razem wyjeżdżali nad jeziora w lecie, Na Doczkowa czy do Rożnowa. Także przyjaźniliśmy się w pewnym sensie ze wszystkimi dziećmi tymi Gabrielów. Do dzisiaj Agnieszka wróciła.
Tak, wiem, mieszka koło babci.
No nawet byłyśmy przedwczoraj w Bieczu na plackach ziemniaczanych. No ale w każdym razie tak, no ja pamiętam.
A panią Różycką, pamięta pani ją przy pracy, jak malowała?
Tak, tak. Więc już była bardzo chora, jak naturalnie pamiętam, bośmy się odwiedzały nawzajem. To była między różnica piętra, tam i z powrotem żeśmy chodziły do siebie. Potem Agnieszka poszła do takiego technikum sztuk teatralnych w Warszawie po 8 klasie. Byłyśmy rówieśniczkami wiekowo, ale ja poszłam wcześniej do szkoły i chodziłam rok wyżej. Także nie chodziłyśmy do jednej klasy, tylko no, tam różnica była roku, ale przyjaźniłyśmy się cały czas. Matka jeszcze, ja byłam już w 11 klasie, nawet przedwczoraj żeśmy o tym rozmawiały, bo Agnieszka mi powiedziała, że matka już od kilku lat odczuwała bóle i to był jakiś guz, który nie był złośliwy, ale tak długo zwlekała z konsultacją jakoś, że już te bóle głowy nie dawały jej żyć i zemdlała gdzieś na ulicy i po prostu ją przewieziono do szpitala, ze szpitala do Krakowa i operowano. Podobno, że przeżyła 2 tygodnie, to teraz się dowiedziałam, bo to wtedy to inaczej człowiek reagował na takie rzeczy i dostała zapaści, po prostu nie wiadomo, czy związanej z zabiegiem, czy samą chorobą. I zmarła. I to był 61 rok. A przed maturą opiekunem klasy był Synowiecki. Notabene ten dom też miał jego kuzyn, bo od nich kupiony. On każdego roku był naszym wychowawcą i wymyślał dekoracja klasy, wtedy trzeba było jakieś gazetki robić jakieś. I mówi, w tym roku, mówi, Klerówna razem z Habelakową zrobicie dekorację klasy. No to ja sobie myślę, jaką tu zrobić dekorację? I idę do pani Gabrielowej. Poszłam, opowiedziałam jej, ona już była wtedy bardzo chora. I mówi, Krysiu, jak tylko będę miała trochę siły, to ja ci coś wymyślę.
No i rzeczywiście za kilka dni przyszła po mnie i mówi, takie wymyśliła talerze malowane, bardzo ładne, takie z kartonu na ten. Mówi, słuchaj, zrobiłam ci 3 te talerze, więcej nie dam rady, ale sobie na pewno sama dasz rady zrobić ich więcej. No mówię, to był taki ostatni kontakt wtedy z panią Gabrielową, bo zaraz potem właśnie wyjechała do Krakowa na tą operację.
Stanisław, ojciec, zabierał was wszystkich gdzieś na jakieś wędrówki?
Nie.
Nie.
Nie, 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 nie. Owszem, dzieci były zabierane sobota, niedziela. Chodziły po tych szlakach, znakowały. Ja pamiętam, jak przychodzili w farbie, bo w takich puszkach tak, chodzili tam i po tych wsiach nieraz spali w stodole. Agnieszka opowiadała, jak nieraz głodni, spragnieni, bo to wsie były wtedy biedne, częściowo wyludnione po akcji Wisła, więc nawet nie zamieszkałe, nie było się gdzie ani napić, ani zjeść, więc oni to no różnie, buntowały się trochę, no bo wiadomo, że sobota, niedziela można było w towarzystwie kolegów czy koleżanek spędzić, a oni całą rodziną szli, bo to tak, całą rodziną i matka, i oni zasuwali tak po tych lasach, po tych górkach i malowali te szlaki.
A jak dziewczyny to znosiły? A całą rodziną.
Zresztą oni cały czas, nie wiem czy byli twórcami, ale w każdym razie pomysłodawcami <laughs> na Magurze tego schroniska.
Dawcami. Wiem oczywiście.
Nawet rozmawiałyśmy teraz niedawno z Agnieszką i ona mówi, że żałuje, bo to całkiem zmieniona jest architektura tego budynku. Tam mieszkali Paluchowie. Pan Paluch był dyrektorem uzdrowiska Wysowa przez całe lata, tam na Cichej.
Aha.
Potem wszyscy się powyprowadzali, Gabrielowie na końcu, bo tam zmarł pan Gabriel już w tym mieszkaniu, tak.
Na Cichej.
Agnieszki już nie było, bo ona już była we Francji. Baśka w Anglii, a Andrzej gdzieś na Śląsku.
I mieszkacie z mamą na Wróblewskiego.
Tak.
Jak Wróblewskiego wyglądała?
Niewiele się zmieniło.
Niewiele się zmieniło.
Niewiele. BWA było ruiną. To były takie ruiny zarośnięte krzakami. Po prostu. Tam, gdzie był szkoła muzyczna, to też były jakieś ogrody, z tego co pamiętam. Nie pamiętam, jak budowano ten blok właśnie taki, ten po lewej stronie, gdzie był sklep meblowy, potem dalej. Wyjechałam z domu po maturze w 62, to wróciłam w 79.
Jak pani poznała męża? Bo może powie pani coś teraz o swoim mężu.
A to w liceum ogólnokształcącym myśmy się poznali i on poszedł do Wojskowej Akademii Medycznej do Łodzi. Stąd pewno wybór miejsca mojej szkoły <laughs> był właśnie Łodzią. I tam no już cały czas kontynuowaliśmy tą znajomość.
Byliście parą, tak?
Tak, ja studiowałam najpierw w tej dwuletniej szkole, potem na studiach, a on na WAM-ie. Ale na czwartym roku będąc, zachorował na ciężką żółtaczkę i przeleżał kilka miesięcy w szpitalu. W związku z tym stracił rok, bo nie mógł przystąpić do egzaminów, bo nie zaliczał ani ćwiczeń, ani nic, więc musiał go powtarzać. Powtarzał ten czwarty rok, ale nadarzyła się taka sposobność, że jeżeli odbył taką ciężką chorobę, to on może z tego wojska się uciec.
Uciec.
No i rozpoczął starania. Okazało się, że do Krakowa go nie przyjmą, bo w Krakowie był inny tok studiów, ale że może się dostać w Rokitnicy, ale za rok. Znowu by stracił kolejny rok, ale był tak zdesperowany, tak nie cierpiał tego wojska, że zdecydował się poczekać ten rok i pracował przez rok w Jaśle jako instrumentariusz. A ja dalej byłam w Łodzi. I potem jak on się przeniósł do Rokitnicy, to ja zamieniłam studia z Łodzi na Kraków. No i tak żeśmy dalej byli blisko siebie. No aż do ślubu w 69 roku, w 68. Potem ja studia skończyłam wcześniej, no bo nie miałam takich perypetii po drodze. A w międzyczasie mama nam wpłaciła na mieszkanie spółdzielcze i jak mąż skończył w 70 roku studia, to myśmy rozpoczął pracę w Gorlicach, dostaliśmy zaraz mieszkanie na Krakowskiej.
Dobrze, a teraz może pani powie, bo być może niektórzy słuchacze nie wiedzą, o kim mówimy. Pan doktor Janik był...
Radiologiem, ale po roku, tak jak mówię, w 70 rozpoczął pracę. Po odbyciu stażu przez rok rozpoczął specjalizację z radiologii, którą ukończył. No i rozpoczął pracę u doktora Koska, bo to Kosek był wtedy ordynatorem tego oddziału i rozpoczął pracę i pracował do śmierci jako radiolog. Dwójki nie zrobił nigdy, bo nie chciał, W zasadzie to nie, po prostu nie chciał być kierownikiem <laughs> przez żaden z tych okresów. Miał kilka razy możliwości, ale po prostu się wycofywał. No i tak mu było z tym dobrze, aż do emerytury. W 2006 poszedł na emeryturę, a w 2007 zmarł.
Czyli zaraz bezpośrednio nie cieszył się emeryturą.
Tak.
Czy pracował do końca?
No nie. Nie, nawet wcześniej poszedł, bo radiolodzy chodzili wcześniej.
Wcześniej, tak. Ale pracował do końca, czy na emeryturze już dał spokój?
Pracował u Korpackiego. Tam opisywał zdjęcia i dojeżdżał codziennie do pracy, ale już nie w szpitalu, tylko to był prywatny gabinet.
Na Piekarskiej?
Nie, to na Piekarskiej. Na Piekarskiej, no.
Na Piekarskiej.
No i nagle zmarł, wyjechał do pracy, poczuł się źle, położył się na siedzeniu pod szkołą muzyczną na Cichej i zmarł. No aż go zaczęli szukać z przychodni tamtej. Któryś z radiologów poszedł i znalazł go na siedzeniu. No, wezwano karetkę, reanimowano go, ale to już nic nie przyniosło. Przypuszczalnie był zawał. Także tak się to skończyło nagle.
Mieszka Pani w tej chwili dawniej w Zagórzanach, teraz to są Gorlice.
Myśmy wcześniej kupili chałupę starą w Szalowej. Cieszyliśmy się tą chałupą przez 10 lat, ale ja jak już przestałam pracować, to zajęłam się teściową, która mieszkała sama, była wiekowa, mieszkała na Mickiewicza i po prostu uznałam, że skoro nie pracuję, to mogę się nią zająć. Babcia jeszcze była wtedy sprawna na tyle, że ruchowo. No więc żeśmy do tej Szalowej jeździli prawie codziennie po pracy męża. Wieczór żeśmy wracali, ale zaczęło mi się marzyć, żeby to nie był wakacyjny dom, <laughs> tylko żeby to był dom całoroczny. I zaczęłam szukać domu na zamianę z Jagiełły. I szukaliśmy rzeczywiście z rok albo z półtora, różne były oferty. Na jedne nas było stać, na inne nie, które były bliżej miasta. No i w końcu znajomi tu Nowakowie, tego Adasia z Rondo Center rodzice, z którymi się przyjaźniliśmy, dowiedzieli się o sprzedaży tego domu, gdzie to było małżeństwo bezdzietne, ci państwo synowieccy, I że dom po jego śmierci będzie do sprzedania, po jej śmierci. Zainteresowaliśmy się, chociaż ja już machnęłam ręką i sobie myślę, dobudujemy coś do tej chałupy w Szalowej i tam będziemy już dalej siedzieć. Tym bardziej, żeśmy się tam z mieszkańcami zżyli, było bardzo fajnie. No i zdecydowaliśmy się na kupno tego domu wtedy. Sprzedaliśmy mieszkanie na Jagiełły.
Na Krakowskiej.
Na Jagiełły, bo myśmy już na Jagiełły mieszkali przez lata. Na Krakowskiej to dostaliśmy po ślubie mieszkanie.
Aha.
Potem przeprowadziliśmy się, to było małe, M3 na M4, a potem z M4 na Jagiełły.
Do bloku?
Do bloku i w tym mieszkaliśmy, w tym bloku na pierwszym piętrze, nad sklepem.
Gdzie Agnieszka? No tak.
<laughs> No i to mieszkanie sprzedaliśmy i kupiliśmy ten dom, wyremontowaliśmy.
Dużo było roboty?
No, tu tego pokoju w ogóle nie było. Tu był przedpokój, tu była łazienka i schody na strych. Było dwa pokoje z kuchnią, ale nawet nie chodziło o tą powierzchnię, bo młodszy syn już był też samodzielny, też miał mieszkanie po babci na Mickiewicza. Starszy, no to Marcin dostał na Wróblewskiego. No i uznaliśmy, że nam wystarczy to do życia, najważniejszy jest ogród, tak.
Ogród.
No i dla tego ogrodu ten dom został kupiony i zrobiliśmy remont podstawowy. No wszystko było do wymiany jak w starym domu, bo on w 50 którymś bardzo dobrze.
Ale jak się pani tu mieszka? Dobrze? Zadowolona pani jest?
Miałam taką możliwość się przeprowadzić po śmierci swojej swatowej na Krakowską, ale już bym się dzisiaj nie umiała przystosować do hałasu, do tego ruchu. Jednak człowiek się jakoś tam przyzwyczaja z wiekiem, wycisza się. <laughs> Także nie, no tu mam naprawdę, wystarczy otworzyć balkon, ja mam kawał ogrodu, to jest 30 arów, to jest jak na jedną osobę, to jest bardzo dużo. I to mi w zupełności wystarcza. Marcin ma swoje, młody jest w Anglii, no.
Dziękuję bardzo za opowieść.